Witajcie, z tej strony Fuman, a to jest drugi odcinek z serii, w której budujemy składy z piłkarzy trafionych w paczkach. Tak więc przedstawiam Wam skład numer 3. Większość piłkarzy pochodzi z ligi MLS, do tego trzech z ligi angielskiej i jeden Nigeryjczyk z ligi belgijskiej. Bardzo szybki, bardzo zwinny piłkarz, jedynie ma słabą nogę, chyba lewą, bardzo słabą, dwie gwiazdki, ale ogólnie dość skuteczny, fajnie się nim gra. Drugim napastnikiem jest Chamakh. Ten znów jest troszeczkę wolny, ale za to swoją masą i siłą nadrabia statystyki. Na środku pomocy mamy Ramireza, z lewej Atubę, z prawej Miralasa. Na środku defensywy mamy O'Rourke, coś takiego. Z lewej strony obrony Wachel, na środku mamy Baptistę, Oparę. O, właśnie, co do Opary, przekozak, jest strasznie szybki, jest dość wysoki, naprawdę mega, mega środkowy obrońca. I z prawej obrony mamy Franklina oraz na bramce jest Kan. Dobra, więc to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o ten skład. Teraz zagramy sobie mecz, tak więc zapraszam do oglądania. Widzimy się, czy widzimy, słyszymy się za chwilę. No nareszcie zagramy z jakimś przeciwnikiem, który ma cały złoty skład. Mascherano, Varane, Felipe Luis, Turan i ktoś tam jeszcze właśnie się w tym składzie znajduje. Pierwsze uderzenie Chamakha niestety ponad bramką. Kolejna sytuacja naszego zawodnika. Piłka ląduje mniej więcej w tym samym miejscu. Przedarcie się Atuby przez obronę. Znakomicie dośrodkowuje do Ramireza i ten już wykończa akcję. Mamy pierwszego gola, 9. minuta. Bardzo ładna akcja. Naprawdę super, super rozegrał tu Atuba. Podobało mi się to. Chamakh, lewa noga, bramkarz z problemami. I niestety nasz mały, zwinny, szybki Nigeryjczyk nie dał rady nic tam już wykombinować. Wachle 1 na 1, podcięcie piłki, no i piłka ląduje w siatce. Mamy kolejnego gola. Fajna sytuacja jak na, on jest chyba brązowy albo srebrny, jak na takiego zawodnika bardzo ładnie to wykończył. Akcja Draxlera, przedarcie się przez naszą obronę i strzał praktycznie nie do obrony w lewy dolny. W sumie jak się patrzy, no nieważne. Następna akcja.
Dobija piłkę Chamakh. Pierwszy strzał oddał, nie wiem, kto tam oddał, ale nieważne. Chamakh dobija. Jest 3-1 dla naszej drużyny. Mirallas, fajny rajd. Przełożenie piłki na prawą nogę. Finezyjny strzał niestety obok bramki. I wynik jak na razie bez zmian. 45. minuta. Mamy przerwę, więc widzimy się za chwilę i gramy dalej. Niebezpieczne zagranie Miralasa, żółta kartka i musi się chłop pilnować. Rajd Eskiela, 1 na 1, złe uderzenie, dobicie Ramireza. Mamy czwartą bramkę. Ramirez bardzo aktywny w dzisiejszym meczu, strzał ponad bramką, no ale już jedną strzelił, więc w sumie dwie strzelił, więc można mu to wybaczyć. Tutaj Eskiel, fajny rajd, uderzenie z lewej nogi i piłka ląduje w siatce. Kolejna podobna sytuacja Draxlera, przedziera się przez naszą obronę bez jakiegoś większego problemu i strzela bramkę. Minutę później praktycznie Gomis robi to samo. Taka sama sytuacja, przedziera się przez naszych defensorów i bez jakiegoś większego problemu strzela bramkę. Szczęście Ramireza trochę upuściło i tu teraz nadrabia te strzały niecelne Ramireza. Mirallas pakując piłkę praktycznie w okienko z bardzo daleka. Może nie bardzo, ale gdzieś około 20 metra było. Fenomenalne podanie do Bonego. Strzał nie do obrony. Po ziemi. Bardzo fajna bramka. Tu już doliczony czas. Ramirez. Niesamowite podcięcie piłki i rehabilituje się za te niewykorzystane sytuacje. I mamy 4-7, 7-4. Ta sytuacja mnie bardzo zadziwiła. Ostatni strzał praktycznie na naszą bramkę. Z połowy bramkarz z bardzo wielkimi problemami to bronił. Piłkę odbił ponad bramkę.
To ostatnia sytuacja, Eskiel, rajd na bramkę i niestety niecelny strzał. 90. minuta, koniec meczu. Wygrywamy 7-4. Bardzo fajny mecz, dużo się działo. Byle więcej takich spotkań. Kolejnym składem jest skład zbudowany z zawodników z Ligi Włoskiej. Znajdują się tutaj tacy piłkarze jak Quagliarella, czy jakoś tak, Pazzini, Strootman, Asamoah, Bernardi, Ambrosini, Constant, Bonera, Ogbonna, Abate i Consilk. Chyba nie ma co tu się za bardzo rozgadywać na temat tej drużyny. Obrona praktycznie chyba wszystkim znana, oprócz tego zawodnika, oprócz Bonery. Zazwyczaj ludzie wkładają Chielliniego, przynajmniej ja tak zawsze robiłem. No i co? Zagramy sobie mecz, zobaczymy, jak się tym gra. Tak więc gramy. Tym razem nasz przeciwnik ma dość słaby skład. Oprócz dwóch szybkich skrzydłowych nie ma praktycznie nikogo ciekawego. Pierwsza sytuacja, Abate strzał z dystansu obok bramki. Sytuacja dla naszego rywala. Strzał z lewej nogi również ląduje obok bramki. Następna sytuacja, tym razem bramkarz z małymi problemami wybija piłkę poza swój obszar. Tu sytuacja Strootmana, próba przelobowania bramkarza, która niestety się nie powiodła. Kolejne uderzenie z daleka i znów bramkarz na posterunku. Pazzini, przedarcie przez obronę, uderzenie z lewej nogi, bramkarz obroni. 45. minuta. Mamy koniec pierwszej połowy 0-0, tak więc nic ciekawego w tym meczu się nie działo. Kolejna sytuacja Strootman, kolejna próba przelobowania bramkarza. Tutaj miałem niesamowitego farta, jeśli sędzia nie odgwizdałby spalonego, przegrywałbym w tym meczu. Mamy sytuację, kiedy pada pierwszy gol, strzał na bramkę, wybicie bramkarza i Quagliarella dobija z główki. Mamy 1-0, 73. minuta.
Pazzini wychodzi 1 na 1, uderzenie z lewej nogi po ziemi. Gdyby leciało to w światło bramki, bramkarz raczej nie miałby szans na obronę. W sumie to by było na tyle. 90 minuta, koniec meczu, nic ciekawego się nie działo. Ale mamy wygraną i upragnione mistrzostwo Ligi 10. W ostatnim już piątym składzie znajdują się tacy zawodnicy jak Immobile, Sansovini, Mukhart, Caliguri, Aigner, tego nie wiem jak przeczytać, Nordtveit, coś takiego, Palić, Nedermayer, Gunter, Apiach i na bramce Benaglio. W większości, w sumie żadnym z tych piłkarzy jeszcze nie miałem przyjemności spotkać się w grze, w takim sensie, że nie grałem nimi, więc spróbujemy nimi coś ugrać i zapraszam do oglądania meczu. Kogo tutaj mamy? Benteke, Luis Gustavo, Diego Lopez i Legię Kraków przez U otwarte. Super. Bardzo fajne rozpoczęcie meczu. <laughs> Naprawdę uśmiałem się. Pierwsza akcja, próba kick-off glitcha. Immobile przekłada sobie piłkę na prawą nogę, niestety strzela nad bramką. To już druga sytuacja. Mukhart drybluje, drybluje, obrona przejmuje mu piłkę, wybija obrońca, przejmuje znów Mukhart, próba strzału i piłka ląduje na słupku. Aigner fantastycznie się zachował w tej sytuacji, przełoży sobie piłkę na lepszą nogę, uderza w lewy dolny róg, praktycznie nie do obrony. Mamy pierwszą bramkę. Dribbling Immobile. Finezyjny strzał, drugi gol. Bardzo fajny początek meczu.
Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking.
Wybicie mojego bramkarza dosyć niecelne. Piłka ląduje u Boziana. Ten dość tak dziwnie strzela na bramkę, ale to nieważne. Strzela gola i mamy wynik 2-1, 29 minuta. Akcja Mukharta, podanie do Immobile i dobija Sansovini. Trzeci gol dla naszej drużyny.
Znów Immobile. Bardzo aktywny piłkarz. Mały dribbling, przyjęcie na prawą nogę, znów podobny strzał jak wcześniej. Niestety bramkarz broni i Aigner strzela drugą bramkę, tym razem ze szczupaka. Fantastycznie ci piłkarze grają, naprawdę. Znów Immobile. Na tą chwilę piłkarz meczu. Niestety w tej sytuacji mu się już nie udało strzelić, bo za dużo się po prostu bawił z piłką, no ale nieważne. Wygrywamy 4-1. Dośrodkowanie, strzał jakiegoś tam zawodnika. No ale nieważne, nietrafiony. 4-1 do połowy i od razu Mukhart coś tam już kombinował, dryblował i tak dalej. Caliguri z lewej strony boiska, próba dośrodkowania niestety za głęboka. Bramkarz wybija ponad poprzeczkę. Dośrodkowanie Aignera, strzał na bramkę i znów bramkarz wybija podobnie jak wcześniej. Przeciwnik się już chyba poddał, strzela sobie bramkę samobójczą. Jest 5-1. Strzelcem Diego Lopez. Brawo dla tego pana. Sansovini akcja 1 na 1, no i tego nie mógł zmarnować. Przełożenie na prawą nogę, techniczne uderzenie 5-1, 5-1, tak. 69 minuta. Mukhart bardzo aktywny razem z Immobile wbiega w pole karne, strzela na bramkę, bramkarz broni i Sansovini chyba już ustrzelił hat-tricka, tak mi się wydaje, albo to jest drugi, albo trzeci gol. Nieważne, Sansovini kolejna akcja, próba lobu, nieudana i piłka ląduje na rzucie rożnym. Diego Lopez zabawa z piłką. Immobile przejmuje dośrodkowanie i Mukhart bez żadnego problemu ładuje piłkę do pustej bramki. Jeszcze Mukhart, Sansovini, uderzenie. Gdyby leciała w światło bramki, może i by mogła zaskoczyć bramkarza, ale niestety uderzenie było niecelne. Sansovini, hat-trick, jeden gol Immobile. Tak więc jak na razie wszystko przebiega po mojej myśli. Mamy wygrane 5 meczy, 4, które dały nam mistrzostwo 10. ligi oraz pierwszy mecz w lidze 9. Tak więc zapraszam wszystkich do obserwowania mojego kanału na YouTubie, oglądania innych odcinków. No i co? Do usłyszenia. Na razie, cześć.